Nie, skok! Nie! Nie, no i czemu nie skaczesz? Cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Undertale. No, widzicie, już tutaj nie ma Papyrusa, bo niestety nie udało mi się przywitać w poprzednim screenie, a nie mogę już wrócić. Już go pokonałem. Ale no, zaraz to zobaczycie, więc miłego oglądania. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się. Także cięcie! Dobra. Jakoś to idzie. No, <laughs> to było strasznie głupie. Nie no, zajebiste. Super jest ta piosenka. But can you dodge this? O właśnie, zapomniałem o tym. Nie wiem, głupota. Dobra, jest tutaj. Tutaj troszkę. To nie mam pojęcia, jak mam zrobić. O, jest. O! Udało się, udało się, ale jeszcze to chyba nie koniec, co? Papyrus. Well, to było to. Nie. Naprawdę to było to. Jesteś zbyt dobry. Poddaję się. Co? To było to? Kongr- gratulacje, człowieku. Pokonałeś wszystkie moje challenge. Dobrze, człowieku. Dlatego, że wygrałeś, pozwolę ci odejść. Ale człowieku, musisz być bardzo ostrożny. Większość potworów jest, jest tutaj naprawdę szalonych. I nasza Undyne, nasza królowa Undyne jest... Wiesz co? Kogo to obchodzi? Wierzę w ciebie, że... Yy, that you will get, yy, wierzę w ciebie, że uciekniesz stąd. Teraz yy, podążaj za, podążaj za mną. Pokażę ci... Yy, you, where you, yy, aha, pokażę ci, gdzie musisz iść. Oj, coś czuję, że to jest... Kurde, jakaś pułapka, nie? Tak myślę.
Cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Undertale. No, widzicie, już tutaj nie ma Papyrusa, bo niestety nie udało mi się przywitać w poprzednim screenie, a nie mogę już wrócić. Już go pokonałem. Ale no, zaraz to zobaczycie, więc miłego oglądania. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się. Także cięcie! No dobra, no to idziemy, co? No coś czuję, że to jest pułapka i wkroczy Sans tutaj czy coś, nie? Ja takie mam wrażenie. Nie jest dobrze. To jest HorrorTale. Tutaj wszyscy są szaleni. No właśnie. Myślę, że jesteś naprawdę bystry, prawda? Nadal żyjesz i mój brat teraz ci pomaga. Wiem, jaki jest twój plan. Ale mogę ci powiedzieć, to nie zadziała. Czekasz po prostu na odpowiedni moment, kiedy wszyscy będziemy martwi. Mam do ciebie pytanie. Mind you. Co? Czy chcesz stracić twarz? Czekaj, Sans! Masz szczęście, dzieciaku. On chciał nas dopaść? No i widzicie, nawet jak Papyrus jest szalony, nawet jest w nim dobro i ma dobre serce i chce nam pomóc. Dlatego go uwielbiam po prostu. Naprawdę przepraszam, człowieku. Nie wiem, co wpadło do głowy mojemu, mojego brata. Hmm, także ruszajmy dalej. Zobaczysz zaraz yy, most. Po prostu podążaj za mostem i zaoszczędzisz yy, wiele kilometrów. Czyli po prostu skrót nam pokaże. Powodzenia, człowieku. Coś czuję, że ten most zaraz zostanie zniszczony przez Sansa. Albo przez kogoś innego. Takie mam dziwne wrażenie. Czemu to są odgłosy? A, dobra, bo tu jest ten most. A, co to jest? Mogę to, mogę to dotknąć? Nie, nie mogę. Grzybki! O, już nie piszczą jak w normalnym Undertale'u. Szkoda. E, wodospad jest zamknięty przez, przez szaleństwo potworów. Jeśli chcesz rozmawiać z królową, proszę użyj mostu Alphys. Czyli cał... O Jezu. Czyli wszystko zostało zamknięte przez to, że wszyscy zwariowali? Masakra. No dobra, no to używamy mostu. Na którym ktoś będzie stać pewnie, nie?
O, nie, jednak nie. O kurde, ale, ale skrócik. Od razu do lawy? Do Hotlandu? Czy gdzie? Aż taki skrót? Ulala, no to chyba idziemy do... O nie. O nie, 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 nie. Ja nie chcę walczyć już z Undyne. O nie. Z Sansem. To, że widzisz przez szyby światło słońca, daje ci... Dobre, dobrze się czujesz przez to. Przez to, że się dobrze czujesz, będzie chyba walka, nie? Sansik, jesteś tutaj? Proszę nie... Kurde, jest! Hej, dzieciaku. Cieszę się, że znowu cię widzę. Wiesz, zawsze chciałem, żeby mój brat był happy, happy, żeby mój brat zawsze był szczęśliwy i dobrze się bawił. I... Because of you... you... A, i dzięki tobie miał to. Dzięki, kolego. Ale to była jedyna, jedyny powód, żeby, zatrzy- żeby zatrzymać mnie przed zabiciem ciebie. Teraz nie ma innego powodu, żeby cię zabić. Żeby cię nie zabić. Ha, w końcu. O nie. Ale muza! O kurde, nadchodzi. No, dajesz. Horror Sans. Coś czuję, że będzie ciężka ta walka. Jest okropny dzień na zewnątrz. Ptaki umierają. Yy, aha, kwiatki wysychają. W dni jak te, potwory jak, jak ja szal, szaleją. O kurde! Ale muza! Co jest? Nie, te, tego się nie spodziewałem w ogóle. Jezus Maria. Nie, dobra, już. Ale koks. Nie, muza to jest totalny koks tutaj. Oj, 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 ale będzie ciężko. <laughs> Nie spodziewałem się tego totalnie. Witaj, dzieciaku. Tak, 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 dobra. Dziękuję. Walka. Nie, ale no muza idealnie tutaj pasuje. I te czarne oczy jego. Nie no, nie umiem. Nie umiem, naprawdę nie umiem.
Aha. <laughs> Ale widzę, że goście zrobili tak, że czuję, że każdy będzie szedł na środek, dlatego pułapeczki na środku. No dobra. Jeszcze raz. Bring it on, Sans. Lecimy. Bring it on, Sansik! Gnoju jeden ty. Dobra. Dobra, jest git. Nie jest git. Ale muza koks, nie no. A, dobra, na dół mnie zrzucił. <gasps> O kurde! Co to są za kości? Ale jestem podjarany tą walką. Nawet bardziej niż tym zwykłym Sansem. Tak mi się podoba muzyka i tak wykonanie. Ojojoj. Ten moment jest świetny. Kurde no. Nadal żyjesz? Zwiększmy trudność troszkę. Co? A, dobra. Co tu się dzieje? Muszę to przejść, nie? Dobra. Udało się. O kurde. Co tu się dzieje? Ja pierniczę. Ale walka. Jezus Maria! Nie, no nie! Ale nie, zarąbista jest ta walka, kurde. Wybaczcie, że się powtarzam, ale jestem tak podjarany. Czemu ta gra musi być takim koksem w każdej dziedzinie? O Jezu. A, zapomniałem, że skoki są. Dobra, pyk. Teraz co on robił? Zapomniałem! A, dobra, skoki są. Pyk. Tu. Dobra, na środek. Teraz muszę to przejść. Dobra. Unik. Tutaj tak. Nie, skok! Nie! Nie, no i czemu nie skaczesz? Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Czemu mi nie skaczesz? No czemu mi nie skaczesz?
Piernicze, no. No, pół H P stracone totalnie bez sensu. Totalnie bez sensu. O, udało się w końcu skoczyć. O! Udało się? Troszkę chociaż. Dobra, proszę. Time to die. Łocie, panie! Tam jeszcze taka droga przede mną? O kurde. To ja nie mogę tak tracić H P. Skok, skok, skok. Te gasplastery w sumie są żałosne. Się nic nie dzieje. Tu, żeby dostać obrażenia, to naprawdę trzeba być geniuszem. Ho! Udało się. It's time to die. Dawaj. Znowu dostałem. Fajnie. Okej. No nie, no czemu ja nie umiem grać tym, tym samolocikiem? <laughs> Kurde. W ogóle denerwuje mnie to, ten jeden moment, ten samolocik, bo coś czuję, że to jest ostatni, ostatni poziom i on po prostu, nie wiem, przegra, co, coś się stanie po prostu. Takie coś mam wrażenie. Dobra, pyk. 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 Git. Więc ja chcę chociaż przejść ten samolocik i zobaczymy, co się wtedy stanie. Jestem w ogóle ciekaw, czy to jest ostatnia walka. Czy coś jeszcze jest? Nie no, po sensie... Może z Undyne będziemy walczyć jeszcze? Fajnie by było. Znaczy fajnie. Jak to już jest ból w dupie, to ja nie wiem, jak jest Undyne. Dobra. Na spokojnie to trzeba wziąć. Na spokojnie. Trzeba zginąć, tak wiem.
Dobra. Trzeba zginąć. Proszę, proszę, błagam cię. Proszę, proszę. <gasps> Jest, jest! Wiesz? Yy, walka... Yy, zmęczyłem się przez tą walkę. Czas wziąć przerwę. On teraz zaśnie? A on teraz zaśnie. Co? Będziemy musieli go zabić, czy co? Ha! Czy ty myślałeś, że tak... Ja naprawdę... Czekaj. Nie próbowałeś mnie zabić? Słuchaj, dzieciaku. Myślałem przez ten cały czas, że chcesz nas zabić. Ale fakt, że nie spróbowałeś tego teraz, yy, pozwolił mi uwierzyć, że jesteś dobrą osobą. Dziękuję, że, dziękuję, że mi to pokazałeś, że każdy może być dobrą osobą. Welp, teraz spotkasz królową. Wszyscy liczymy na ciebie, dzieciaku. Czyli będzie walka z królową. O Jezusie. Dobra, pokonałem Sansa. Nie, nie musiałem, nie musiałem tracić na tego dwóch odcinków. Życie? Nie jestem słaby. <laughs> Nie jestem słaby. Ale mi mental troszkę siadł przez tą walkę. Nie ukrywam. Ale chciałbym walkę... O, dobra, jest zapis. Czuję, że to koniec. Także ten koniec zostawimy sobie na następny odcinek. A ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa.